Anna Janko. Fragment powieści Finalistka. Ach ja, moje składkowe istnienie. Liczba wątków ograniczona w granicach jednego losu. Gotowe do skompresowania. Mnóstwo ludzkich losów na planecie. Oglądamy jakąś ich ilość przez wielką lupę, a one już z perspektywy dachu się mieszają. Z samolotu niewidoczne, z orbity nawet niedomyślne. Czym jesteśmy? Splątane, zawzięte istnienia, jeśli oka opatrzności nie ma. Jakiego organizmu bezimienną cząstką i w czyjej władzy? Jakiego porządku nasz chaos jest wątkiem? Byle nie bolało. To nagie słowa, elementarna modlitwa, poza kulturą, strukturą, poza wszelkim sensem nawet. Kto przez nieludzki ból przeszedł, ten wie, że Bóg nieważny. Ból jest najważniejszy. Zdarzyło mi się tego roku latem, gdy szłam ku morzu przez Sopot deptakiem. Świeciło wysokie słońce. Mijali mnie ludzie kolorowo ubrani, rozglądali się bezrefleksyjnie albo wpatrywali we własne myśli ze zmarszczonym czołem. Szli milcząc lub gadając w towarzystwie albo przez telefon, mówiąc do cienkiego kabelka słowa na wiatr, jak dawniej tylko wariaci robili. Byłam spokojna i szczęśliwa. Też szłam, też mijałam, a ciało nie sprawiało oporu. Towarzyszyło mi dyskretnie. Oddało cały swój ciężar jak we śnie. I wtedy poczułam, że jestem w sobie coraz mniej zobowiązująco, że się rozpraszam, że zostaję w tyle, ale też idę sobie z naprzeciwka. Ci ludzie, którzy mnie wyprzedzają, rzucając okiem w moją stronę i ci, co mnie mijają, zajęci sobą, potrącając nieraz, stają się coraz bardziej do mnie podobni. Wiem, co ich niesie, wiem, co ich przenika. Mają w oczach coś ze mnie. Jestem tam w nich, w różnym wieku, w innych czasach. W tym dzieciaku pod witryną też tak stałam kiedyś. To ja. W tym gniewnym podlotku od wściekłości do radości jedna chwila. Pamiętam ją. Tych dwoje, co się za ręce trzymają i patrzą przed siebie. Wiem, co oni widzą. Złotą kulę powietrza i nic więcej. Ten dojrzały, ta stara. Znam ich od środka. Zniknęłam z siebie. Jestem wszędzie. Ogarnęły mnie wielka radość i głębokie wzruszenie. Zrozumiałam, że strach przed śmiercią oszukuje nas, że ciało oddaje ducha tam, skąd go wzięło, czyli zewsząd. I nie ma w tym nic dramatycznego, że utrata tożsamości nie jest krzywdą, że w głębi, w najgłębszej głębi jesteśmy jak wspólne morze, falujący potencjał, początek i finał, zawsze razem.
Po chwili wszystko to minęło. Znów byłam sobą, oddzielną osobą. I poszłam dalej indywidualnie, Monciakiem. Ale już z pamięcią tamtej synchronii, która była jak dowód na istnienie.